Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu tygodniowym od 11 do 17 marca bieżącego 2024 roku. Karty mam już potasowane, teraz je przełożę i zobaczymy, kochani, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek, 4 kielichy. Wtorek, 9 kielichów. Środa, cesarzowa. Czwartek, 3 kielichy. Piątek, rydwan. Sobota, królowa kielichów. I niedziela, rycerz buław. No piękny tydzień. 3 buławy. Ktoś do Was przyjedzie, ktoś Was odwiedzi, jakiś oczekiwany gość, a może Wy przygotowujecie się do wyjazdu, ale widać, że już czekacie i nie możecie się doczekać. Już w poniedziałek będziecie wypatrywać kogoś w oknie. Z wytęsknieniem. <clears throat> Może mama przyjedzie, może partnerka, może żona. <clears throat> No, samotne skorpiony, widzę, że tutaj się jakiś romans szykuje. Może na razie na odległość, ale kto wie. Natomiast w stałych relacjach bardzo dobrze. Możliwa ciąża, kochani, więc bardzo się ucieszycie, bo tutaj pary niektóre bardzo długo się starają i wreszcie się udało. Dopowiem sobie tylko tą czwóreczkę kielichów. Królowa mieczy. Dobrze. <clears throat> Czekacie na jakąś wiadomość, informację bądź czyjąś decyzję. Kochani, trójka buław. Podjęcie jakiejś decyzji, optymistyczne patrzenie w przyszłość, czyli wierzę w to, co robię, że to jest dla mnie korzystne, że teraz los będzie dla mnie łaskawy, że sprawy obrócą się korzystnie dla mnie, że wszelkie moje działania, moje kroki, moje decyzje są słuszne i zaprowadzą mnie daleko. Fajna praca, z którą mogę wiązać swoją karierę, swoją przyszłość, udany związek, nowo poznana osoba, która być może jest tą jedyną, z którą być może zwiąże się już ostatecznie, tak? No, 3 buławy, zostawianie też jakichś starych spraw za sobą. Nie wracacie do tego, co było, idziecie do przodu, realizując swoje marzenia. Teraz uważacie, że to jest ten czas. Jeżeli oczekujecie kogoś przyjazdu, bądź Wy wybieracie się w podróż, może oczekujecie jakiejś wiadomości, może oczekujecie jakiejś przesyłki, w tym tygodniu na pewno do Was dotrze. I teraz tak, te skorpiony, które szukają pracy, widzę, że tutaj już naprawdę tacy troszeczkę zrezygnowani właśnie. Przeglądacie te oferty, no czekacie, aż coś konkretnego się pojawi. Pojawi się, wreszcie telefon zadzwoni, pojawi się jakaś wiadomość, odbierajcie SMS-y, maile, bo ktoś Was zaprosi na rozmowę. Może odezwać się osoba, która będzie pośredniczyła w znalezieniu Wam pracy, więc może Przez jakąś kobietę z podznaku bliźniąt, wagi bądź wodnika tutaj tą pracę znajdziecie. Jeżeli macie pracę, a już troszeczkę Wam się ta praca znudziła, czujecie, że się wypalacie jakoś zawodowo, czas podjąć tą decyzję. I myślę, że tutaj podejmiecie słuszną decyzję i przy pomocy przyjaciół bądź rodziny uda Wam się tutaj albo rozkręcić własny biznes, albo objąć pracę w branży beauty bądź branża związana z wizerunkiem, stylizacją, praca z kobietami, bądź jakieś właśnie kosmetyki, jakieś zabiegi pielęgnacyjne, fryzjerstwo dla kobiet, no, związane z wyglądem zewnętrznym, więc to może być właśnie jakaś kosmetologia, bądź związane właśnie z odzieżą. To tutaj w te klimaty niektóre skorpiony pójdą. Co jeszcze? Czekacie na jakąś ważną informację z sądu, jakąś decyzję urzędową, że ktoś ma coś przyklepać, coś ma, że tak powiem, ocenić, wydać jakieś oświadczenie, wydać jakąś decyzję, jakieś ważne pismo. To się zrealizuje, kochani, w tym tygodniu. I tak naprawdę poniedziałek będzie takim dniem, gdzie no, wszystko się dzieje tak, jak powinno, ale wy czekacie na ten impuls i ten impuls, że tak jak powiem, się już od wtorku tutaj zacznie. Macie super karty, będzie wiele powodów do radości i naprawdę zrealizowania swoich pragnień, swoich celów, spełnienia zawodowego, ale też szczęśliwe momenty w życiu osobistym. Jeżeli szykowaliście się do jakiejś ważnej rozmowy, bądź właśnie wyczekiwaliście, <laughs> bo na przykład właśnie okres się spóźnia, muszę iść do lekarza, zbadać się, zrobić test, więc mówię, te skorpionki, które starały się o dziecko, w środę będzie dobra wiadomość, tak, jesteście w ciąży i tutaj no, będziecie świętować z najbliższymi, bo to będzie bardzo dobra nowina w waszej rodzinie. Dobrze, moi kochani, co jeszcze? Może warto na jakiś temat porozmawiać tutaj z partnerem bądź partnerką, natomiast te skorpiony, które są wdowcami, są po rozwodzie i już ta samotność troszeczkę Wam doskwiera, chcielibyście kogoś poznać, chcielibyście sobie ułożyć życie na nowo, zacznijcie wychodzić, zacznijcie się udzielać towarzysko, bo jest ktoś, kto no, zdobędzie, skradnie Wasze serce. Może być różnica wieku, ale Wam to nie przeszkadza. Może być samotny ojciec bądź samotna matka wychowująca dzieci, też Wam to nie przeszkadza. Jeżeli Wy jesteście samotną, piękną mamą, która wychowuje dzieci, też no, nie krępujcie się, bo naprawdę macie powodzenie i tutaj możecie znaleźć kogoś właściwego. To nie tylko, że romans, że to jakaś przygoda, właściwego, kto zatroszczy się o Was i o Wasze dzieci. Więc tutaj, moi kochani, no, trzeba odpisać na jakąś wiadomość, trzeba dać się zaprosić na jakąś kolację, po prostu wyjść do ludzi. We wtorek mamy dziewiątkę kielichów, więc bardzo udany dzień.
Przede wszystkim jakieś spotkanie firmowe. No, jeżeli idziecie na pierwszy dzień rozmowy w sprawie pracy, tutaj bardzo Wam się oferta spodoba i od razu się zadeklarujecie. Jeżeli macie pracę, możecie liczyć na jakieś pochwały, uznanie, premie i ogólnie no, jakieś komplementy. Uda się razem zespołowo też ukończyć jakiś projekt, nie wiem, zrobić jakiś, jak to się mówi, ojej, no jakiś temat, nie wiem, odnośnie ilości klientów, czy jakiś właśnie jakiś program firmowy, tak, że uda się tutaj coś skompletować, szef będzie zadowolony, więc tutaj mogą być jakieś bonusy, mogą być pochwały, może jakaś impreza, moi kochani, firmowa. Na pewno spotkacie się po pracy też ze znajomymi, z przyjaciółmi, albo zrobicie coś dla siebie, coś, co sprawi Wam satysfakcję. Może być tak, że osobiście załatwiliście jakąś sprawę, jesteście z siebie dumni, że przeforsowaliście tutaj coś, może jakaś trudna rozmowa wymagała odpowiedniego podejścia i Wam się to udało. Ogólnie dzień bardzo pozytywny, będziecie mieć dobry nastrój. Świetnie, jeżeli chodzi o finanse, świetnie, jeżeli chodzi o załatwianie różnych spraw, tutaj życzliwość i takie pójście na rękę ze strony osób, których nawet nie znacie, więc to po prostu takie ludzkie, takie życiowe. Nie spotkacie się z jakąś arogancją czy jakimś takim niemiłym nastawieniem. Dziewiątka kielichów, no ogólnie bardzo sympatyczny dzień. Możecie liczyć na jakieś niespodzianki, dobre wiadomości i zrealizowanie swoich projektów. Zrobicie coś ponad normę, coś, co będziecie naprawdę mogli pochwalić się i zasłużenie tutaj odebrać jakieś nagrody, jakieś właśnie pochwały. Pozytywnie załatwione sprawy urzędowe i tak jak powiedziałam, dobre wiadomości, no już nie chcę się powtarzać. W środę cesarzowa, więc tutaj czas pielęgnacji, zadbania o siebie, więc może fryzjer, może kosmetyczka. Niektóre skorpiony będą sobie robić też jakieś zabiegi związane z medycyną estetyczną. Nie musicie się wybrać same do kliniki, może z mamą, może z polecenia mamy. Tutaj mama też będzie taką osobą, która się o Was troszczy, opiekuje, więc może Wam w czymś podpowiedzieć, może zaopiekować się dziećmi. No oczywiście temat ciąży, więc te panie, które tu też będą wiedziały, że na 100% są w ciąży, będą tą dobrą nowiną się dzielić. Cesarzowa to jest też objęcie fajnego stanowiska, więc możliwy awans, możliwe otwarcie swojej własnej działalności, bądź właśnie współpraca z kobietą, bądź w jakimś tutaj dziale, który wcześniej wymieniłam, związany z branżą beauty, bądź właśnie stylizacją, wyglądem zewnętrznym. Cesarzowa, moi kochani, dzień, w którym możecie poprosić mamę, żeby na przykład zaopiekowała się domem, zaopiekowała się dziećmi. Jest to też czas na to, żeby spędzić chwilę komfortowo dla siebie tylko, więc tutaj jeżeli nie fryzjer, nie kosmetyczka, może kupicie sobie coś fajnego, może nie wiem, w jakiś inny sposób będziecie chcieli sobie wygodnie spędzić czas. Luksus, komfort, więc czy nowy samochód, czy jakieś nowe meble, na pewno będzie to drogi przedmiot z klasą, bardzo wygodny, bardzo reprezentatywny, więc te skorpiony, które chcą zaszaleć tutaj z gotówką, na pewno trafią w gust swój i swoich najbliższych i jakiś przedmiot, który kupicie dla domu, będzie faktycznie komfortowy. Bardzo dobre pieniądze, jeżeli własna firma, więc tutaj możecie liczyć w tym dniu na spore zyski, dobre transakcje i jakieś powiązania biznesowe właśnie z kobietą, która ma własną firmę, która być może chce z Wami współpracować, ma spory kapitał, jest to osoba z bogatej rodziny, bądź sama dorobiła się dużych pieniędzy i może w jakiś sposób Wam coś zasponsorować, bądź nawiązać z Wami współpracę. Dobrze, w czwartek mamy 3 kielichy, więc tu kolejny pozytywny dzień. No, niektóre skorpiony właśnie wyjdą na jakąś imprezę. No, mamy tutaj narodziny dziecka, więc w tym tygodniu może będziecie się cieszyć, bo właśnie spodziewacie się rozwiązania u Was bądź w najbliższej rodzinie, w Waszym otoczeniu znajomych, przyjaciół. Trzy kielichy to też dobre wiadomości, zakończenie jakiejś trudnej sprawy, która trwała i tutaj coś wygrywacie, może sprawa sądowa, może zakończenie jakiegoś etapu tutaj urzędowego, tak? Wreszcie mam jakąś decyzję, wreszcie mogę ruszyć z własną firmą, działalnością, mam niezbędny dokument. Zdany egzamin. No i moi kochani, praca zespołowa, która przynosi korzyści, która przynosi efekty, więc tutaj celebrowanie też jakiegoś wydarzenia. Po południu być może spotkacie się ze znajomymi, bądź odwiedzą Was bliscy, żeby być może Wam pogratulować z jakiejś okazji, na przykład nowej pracy, bądź narodzin, bądź może się zrodzić też jakiś fajny pomysł na biznes i tutaj ruszycie, wiążecie z tym przyszłość, kariera oczywiście, awans, tak? I nowe jakieś projekty, więc może to jest też jakiś strzał w dziesiątkę. W piątek mamy rydwan, więc tutaj wyjazd bądź przyjazd kogoś. Może Was odwiedzić rak, ale niekoniecznie. Dużo będziecie jeździć, dużo będziecie załatwiać. Pamiętajcie, żeby odpowiedzialnie, osobiście załatwiać pewne sprawy i trzymać się swoich zasad, swoich reguł, swojego programu, harmonogramu. Wtedy wszystko pozałatwiacie. Dobry dzień na załatwianie spraw z autem, kupno, sprzedaż, serwis i tak dalej. Dzień minie Wam bardzo szybko. Uważajcie, żeby się nie śpieszyć, żeby gdzieś tam za zakrętem stali, rower mu zabrali, wiecie o co chodzi. Natomiast rydwan jest to też karta, która mówi, cokolwiek by się w tym dniu działo i tak wyjdziecie z tego obronną ręką, uda się sprawy pozałatwiać, nawet jak w ostatniej chwili przed zamknięciem coś chcecie załatwić, jakiegoś urzędu, sklepu, z kimś porozmawiać, gdzieś tam skonsultować, to się uda. Będziecie działać szybko, będziecie takim liderem też pokazywać, że macie władzę, macie kontrolę nad tym, co się dzieje, nic nie umknie waszej uwadze, jesteście skoncentrowani, pewni siebie i macie wiedzę, tak, związaną z jakimiś tutaj sprawami, które będą się toczyć. W sobotę mamy Królową Kielichów, bardzo miły, sympatyczny dzień. No i właśnie tu mogą być jakieś randki, mogą być spotkania z osobami przyjaznymi. No w stałych relacjach bardzo dobrze widać, że się kochacie, umiecie się ze sobą bawić, miło spędzać czas, umilać sobie ten czas, dbać o tą relację, nadskakiwać sobie, sprawiać, że jedno z drugim czuje się dobrze, komfortowo, wygodnie. Więc sobota przesympatyczna, romantyczna, jakieś niespodzianki ze strony partnera bądź partnerki. Jeżeli nie jesteście w pracy, to śniadanie do łóżka, później być może obiadek bądź kolacja gdzieś na mieście. Może Was odwiedzić sympatyczna rybka, skorpion bądź rak, kobieta po 45 roku życia, to może być mama, siostra, kobieta, z którą macie świetne relacje, przyjaciółka bądź przyjaciółka domu, ktoś, komu ufacie, kto zna wiele sekretów Waszego życia prywatnego, kto zawsze Wam doradzi, przy kim możecie się wypłakać i zwierzyć z pewnych dylematów, ktoś, komu bardzo właśnie ufacie. Więc tutaj też może być takie spotkanie, ploteczki jakieś babskie, bądź po prostu odwiedziny córki, odwiedziny siostry, które bardzo Was ucieszą. Udane bardzo zakupy. Tutaj też być może będziecie mogli się wykazać jakimiś talentami artystycznymi, więc te skorpiony, które malują, które piszą, śpiewają, być może stworzą jakieś dzieło. Dobry dzień na zaręczyny, oświadczyny, wyrażanie swoich uczuć, emocji. Może niektóre skorpiony usłyszą te ważne słowa, bądź, że tak powiem, zdobędą się na odwagę, żeby komuś coś tak wyjątkowego i miłego powiedzieć. Niedziela mamy rycerza buław, dosyć aktywna niedziela. Znowu może Was ktoś odwiedzić, zodiakalny lew, baran bądź strzelec, mężczyzna po 35 roku życia. Dobre wiadomości, dobra współpraca, jakieś treningi, zawody, wyjazd, zawody konne, zawody, nie wiem, wyścigi samochodowe, może coś charytatywnie będziecie tutaj robić. A może po prostu sport, ćwiczycie, macie jakieś swoje hobby, pasje, więc tutaj też być może wyjazd związany z czymś takim. Na pewno nie będziecie się nudzić, jeżeli nigdzie nie wyjeżdżacie, to jakieś prace w domu, po obiadku spacer, wyjazd gdzieś za miasto, żeby mieć troszeczkę kontaktu z przyrodą, a może pieska weźmiecie i pójdziecie na dłuższy spacer, żeby właśnie zaczerpnąć świeżego powietrza. Dosyć dynamiczna ta niedziela, no ale będziecie bardzo zadowoleni ze wszystkimi sprawami, że tak powiem, się zorganizujecie i pozałatwiacie je pozytywnie.
Te skorpiony, które umówiły się na randkę, ktoś do Was przyjedzie w piątek, wyjedzie w niedzielę i to będzie bardzo sympatyczny weekend. Natomiast skorpiony w stałych relacjach mogą wyjechać gdzieś na weekend i to będzie romantyczny, gorący weekend, gdzie może partner bądź partnerka chce Wam zrobić niespodziankę, stworzyć taką otoczkę, żeby właśnie pomyśleć o Waszej wspólnej przyszłości i zadeklarować tutaj pewne ważne wyznania. I tego Wam, kochani, życzę. Jeżeli chodzi o zdrowie, uważajcie na nerwobóle i ogólnie problemy dermatologiczne, problemy neurologiczne, no i może być tutaj ciąża. Zadbajcie też o to, żebyście się dobrze wysypiali. Może śpicie na niewygodnym materacu, może gdzieś tam coś Was uwiera. Chodzi tutaj o komfort, o wygodę, że jak już macie wypocząć, macie się zrelaksować, żeby to było miłe i przyjemne. No i moi drodzy, ojej, wygląd zewnętrzny, dermatologia, tak? Zwłaszcza dziewiątka kielichów wcześniej. Uważajcie, co jecie, co pijecie na mieście. Jeżeli jesteście alergikami bądź macie jakieś niestrawności, uważajcie, bo może być jakaś wysypka, mogą być jakieś dolegliwości, żebyście gdzieś tam nagle nie spuchli, żeby Was gdzieś tam nie wysypało jakimiś pokrzywkami, bo trzeba po prostu uważać, zwłaszcza kulinaria, których jeszcze do tej pory nie mieliście okazji przetestować, czy jakaś nowa restauracja, nowe menu, żeby być po prostu w tych kwestiach ostrożnym. Bardzo ładny tydzień, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Oczywiście pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie znak ascendentalny. Widzimy się na kolejnym czytaniu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.